Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj już w piątek reprezentacja Polski na Stadionie Narodowym w Warszawie podejmie reprezentację Holandii. Jakie szanse mają biało-czerwoni? Jakie są mocne strony Polaków, a jakie Holendrów? Czy piłkarze Ronalda Koemana obawiają się meczu w Warszawie? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Bardzo Was również proszę o polecenie tego materiału, jeżeli przypadnie on Wam do gustu. Nie zapomnijcie również o zostawieniu kciuka w górę. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych, bardzo ciekawych newsów. Wspólnie z partnerem kanału Superbet przygotowaliśmy dla Was limitowaną akcję specjalną. Rejestrując się z kodem FOOTBALLTV możecie zgarnąć aż czterysta złotych dodatkowego bonusu. Wystarczy, iż postawicie na remis do dziesiątej minuty w meczu Polski z Holandią i jeśli Wasz zakład okaże się wygrany, to otrzymacie aż czterysta złotych. Co ważne, jest to promocja dla nowych użytkowników. Warunkiem jest jednak minimalny pierwszy depozyt w wysokości pięćdziesięciu złotych. Warto wspomnieć, iż Polacy w żadnym z ostatnich pięciu spotkań z Holendrami nie stracili bramki przed upływem dziesiątej minuty. Dla przykładu ja postawiłem pięćdziesiąt złotych na remis do dziesiątej minuty w starciu biało-czerwonych z Holendrami. Jeśli mój zakład okaże się wygrany, to otrzymam pieniądze nie tylko za wygrany kupon, ale także bonus aż czterystu złotych. Co ciekawe, nie musicie obstawiać całych pięćdziesięciu złotych, bowiem minimalna stawka kuponu, która zalicza się do tej promocji, to zaledwie dwa złote. Szczegóły oferty znajdziecie w opisie oraz przypiętym komentarzu pod filmem. Pamiętajcie o kodzie FOOTBALLTV i że oferta jest tylko dla osób pełnoletnich. Już jutro o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć przed reprezentacją Polski czeka najcięższy mecz przed końcem eliminacji do Mistrzostw Świata w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Choć trzy dni później zagramy z Maltą na wyjeździe, to jednak spotkanie z drużyną Ronalda Koemana na Stadionie Narodowym możemy nazwać tym najważniejszym spotkaniem. Będzie on bowiem oceniany nie tylko na podstawie samego wyniku, ale także i stylu gry czy waleczności. Z tego też powodu w tym materiale przybliżymy się całemu tematowi, poruszając wątki mocnych i słabych stron Polski, jak i Holandii, czy też poruszając wątek, jak Holendrzy nastawiają się do starcia z nami. Zarówno Holendrzy, jak i my rozgrywamy mecze w tej samej kolejności, czyli najpierw zaczynamy od starcia między sobą w piątkowy wieczór, aby w poniedziałkowy wieczór w ostatniej kolejce zagrać z najniżej notowanymi w grupie reprezentacjami. W naszym przypadku będzie to oczywiście Malta, a w przypadku Holendrów Litwa. Różnica polega jednak na tym, że pomarańczowi po sześciu kolejkach mają na swoim koncie szesnaście punktów i bilans bramkowy dwadzieścia dwa do trzech, a my po tej samej ilości kolejek trzynaście punktów i bilans dziesięć do czterech.
Jak więc w przypadku tej pierwszej statystyki dzielą nas tylko trzy punkty, tak różnica w bilansie bramkowym jest drastycznie widoczna. Czysto teoretycznie więc, aby bezpośrednio awansować na Mistrzostwa Świata, musielibyśmy wygrać oba listopadowe mecze, a Holendrzy dodatkowo musieliby zgubić punkty z Litwą. Patrząc jednak obiektywnie, najpewniej z nami przynajmniej zremisują, choć zapewne w Warszawie będą chcieli się zrewanżować za remis we wrześniu na ich własnym terenie. Jak natomiast wygląda historia naszych spotkań, szczególnie w ostatnich latach? W całej historii graliśmy między sobą aż dwadzieścia jeden razy, wyłącznie trzykrotnie wygrywając, ośmiokrotnie remisując i dziesięć razy przegrywając. Z faktu jednak, że ostatnia nasza wygrana miała miejsce czterdzieści sześć lat temu, skupmy się wyłącznie na ostatnich latach. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku graliśmy ze sobą aż cztery razy, dwukrotnie w Lidze Narodów, raz na Mistrzostwach Europy i raz we wrześniu w eliminacjach do Mundialu w Ameryce Północnej. Rezultat? Dwa remisy i dwie porażki. Ciekawostką jest, że w meczach przeciwko Holendrom, w których do bramki trafiał Matty Cash, udało nam się wywalczyć po punkcie. Tak więc idąc tym tokiem rozumowania, musimy z Holendrami grać na Casha, aby wywalczyć korzystny wynik. Owszem, mówię to w formie żartu, jednak bilans z ostatnich lat pokazuje, że potrafimy grać przeciwko Holendrom. Niestety statystyka ta też pokazuje, że w przypadku Ligi Narodów zaczęliśmy od remisu na wyjeździe, aby u siebie już przegrać zero do dwóch. Warto wiedzieć, że analogia w sporcie jest często zauważalna, tak więc musimy się strzec, aby nie powtórzyć scenariusza sprzed trzech lat. No ale właśnie, aby nie powtórzyć analogicznej sytuacji z Ligi Narodów z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, musimy znać silne i słabe strony naszych rywali oraz przede wszystkim ułożyć pod nie część taktyki. Nie jest zagadką, że Holendrzy potrafią grać ofensywnie i bardzo to lubią, a ich maestro w tej dziedzinie jest Memphis Depay, który często narzuca tempo swoim kolegom w grze ofensywnej. Holendrzy również grają wysokim pressingiem, aby odzyskać jak najszybciej piłkę, choć ich gra może się różnić w zależności od rywala, z jakim grają. Nie można również zapomnieć o bardzo niebezpiecznej pomocy w postaci Frenkiego de Jonga, który jest jednym z głównych kreatorów powstawania ataków reprezentacji Holandii. No i oczywiście bardzo solidna defensywa zarządzana przez Virgila van Dijka, który do pomocy ma takich piłkarzy jak Denzel Dumfries czy też Timber. Ekspert i wieloletni pasjonat futbolu holenderskiego Mariusz Moński zdradził również słabe strony Holendrów, które leżą w defensywie. Moński powiedział, że w porównaniu do piłkarzy z innych pozycji, bramkarz jest u nich najmniej pewnym zawodnikiem. Oprócz tego Koeman często dokonuje rotacji na lewej obronie czy też wahadle, które jest znacznie mniej stabilne niż prawa strona, na której występuje Dumfries. Właśnie dlatego też Matty Cash ma taką łatwość przebijania się skrzydłem przez obronę Holendrów. Jakie są jednak mocne i słabe strony reprezentacji Polski? Każdy kibic wie, że naszą słabą stroną jest po prostu głowa. Co ciekawe, jest ona również słabą stroną Holandii, o czym także mówił Mariusz Moński. Różnica polega na tym, że my nie posiadamy tylu topowych piłkarzy. Tak więc gorszy mental mocniej odbija się u nas na słabszą grę.
Naszą słabą stroną jest również defensywa i w tym przypadku również niepewna lewa strona, choć to i tak łagodne stwierdzenie. Od dekad nie posiadamy solidnego lewego obrońcy, a piłkarze pokroju Tymoteusza Puchacza czy Michała Karbownika bardziej odbili się od poważnego futbolu, aniżeli w nim zaistnieli. Jakie są jednak nasze mocne strony? W przeciwieństwie do Holendrów jest nimi pozycja bramkarza. Od wielu lat stoimy bardzo solidnie na tej pozycji i dziś nawet bez Łukasza Skorupskiego możemy korzystać z usług Kamila Grabary czy ewentualnie Bartłomieja Drągowskiego. Oprócz tego wciąż dla naszej reprezentacji gra Robert Lewandowski. I wiem, że zaraz pojawią się komentarze, że nie daje on już tyle tej kadrze, co wcześniej. Jest to bardzo łatwe stwierdzenie, które jednocześnie jest bardzo błędne. Nawet jeśli dla nas lewy nie jest dodatnią w kadrze, to nasi rywale są zupełnie innego zdania. Obrońcy są mocno skupieni na napastniku Barsy, a taktyka często jest tworzona tak, aby odciąć Roberta od dodatkowych kontaktów z piłką, co otwiera możliwość innym polskim piłkarzom jak Świderskiemu, Cashowi czy Zielińskiemu na stworzenie sytuacji podbramkowej w szesnastce przeciwnika. Naszą mocną stroną mimo wszystko możemy nazwać również nowego selekcjonera w postaci Jana Urbana, który w przeciwieństwie do Michała Probierza czy Fernando Santosa widać, że chce pchać naszą reprezentację do przodu, wkładając w to dużo wysiłku i pracy. I miejmy nadzieję, że będzie kontynuował tak swoją pracę dłużej, aniżeli do samych baraży czy też mundialu. Na obiektywne osądy przyjdzie pora natomiast z końcem dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, o ile Jan Urban do tego czasu utrzyma swoją posadę selekcjonera. Jeśli już jesteśmy przy Janie Urbanie, warto przypomnieć jego słowa, które wypowiedział w rozmowie dla T V P Sport sześć dni przed meczem z Holandią. Za długo siedzę w piłce, by nie zdawać sobie sprawy, że najtrudniejsze przed nami. Na razie niczego wielkiego nie osiągnęliśmy, a chcemy. W kwestii wyników wszystko się zgadza, ale w grze jest wiele do poprawy. Dopiero kiedy coś osiągniemy, przyjdzie czas na głębszą ocenę. Te ponad sto dni uważam za pozytywne. Na konferencji we wtorek natomiast Jan Urban powiedział, jak reprezentacja przygotowuje się na mecz z Holandią i ciężko nie zauważyć, że słuchać było w wypowiedziach trenera słowa niepewności. Posłuchajcie sami.
To teraz do trenera. Koniec czasu relaksu. Panie trenerze, chciałem zapytać, czy my jesteśmy dobrze zabezpieczeni przed tym meczem na pozycji środkowego obrońcy i, i szóstki, bo trochę wąska ta kadra się wydaje. Czy pan jest tutaj spokojny, czy, czy jednak no, jakiś taki lekki niepokój jest? Dziękuję.
Dzień dobry, witam wszystkich. Jestem tu też rzeczywiście. Wie pan co, jak się to mówi, okaże się w praniu, jak to wszystko będzie, będzie wyglądało. Mamy, mamy plan na to spotkanie, oczywiście, oczywiście, że tak.
W ostatnim momencie no, wyskoczyły jakieś trudności, są kontuzje, są kartki. Łatwiej z kartkami sobie poradzić być może, bo, no bo jest więcej na to, na to czasu. Natomiast jeśli są kontuzje, no to są one w ostatniej chwili, tego czasu jest zdecydowanie, zdecydowanie mniej. Ale wydaje mi się, o tak powiem, że jesteśmy przygotowani. Natomiast mecz wszystko pokaże. Ja sam jestem ciekaw tego naszego pomysłu, jak to będzie wyglądało na boisku, bo, bo tam będzie taka
Ze strony rywala jeszcze we wrześniu media pokroju holenderskiego The Telegraph czy Football International podchodziły do spotkania z nami z wyjątkowym spokojem, podkreślając wyłącznie powrót Roberta Lewandowskiego do kadry po aferze z czerwca. Po tym jednak, jak nam się udało na wyjeździe wywalczyć cenny punkt, te same media nie są już tak spokojne o listopadowe starcie, mimo bezpiecznej pozycji swojej reprezentacji. Narracja w mediach jasno pokazuje, iż Holendrzy obawiają się o wynik swojej reprezentacji w Warszawie. Tak o naszej kadrze mówi holenderski dziennikarz Thomas Markhorst. Polska reprezentacja jest wysoko oceniana w Holandii od czasów, gdy prowadził ją Leo Beenhakker. Od tamtej pory jest bardzo respektowanym przeciwnikiem. Nikt więc nie oczekuje łatwej wygranej. Football International po hat-tricku Roberta Lewandowskiego z Celtą Vigo obawia się o korzystny rezultat swojej reprezentacji w piątek. Dziennikarze piszą o tym tak. Robert Lewandowski odegrał kluczową rolę w zwycięstwie Barcelony nad Celtą Vigo. Gospodarze utrudniali grę pretendentom do tytułu, ale nie byli w stanie dorównać klasie tego supergwiazdorskiego napastnika. Frenkie de Jong niestety nie dotrwał do finału. Holenderska drużyna została ostrzeżona przed wieczorem w Warszawie. Lewandowski potrzebował niewiele czasu, aby odzyskać formę po dolegliwościach fizycznych. Filip Bednarek sądzi jednak, że w większości Holendrzy niespecjalnie myślą o meczu z biało-czerwonymi. Już jest rozmowa o Mistrzostwach Świata. Holendrzy są na pewno narodem pewnym siebie, pokazują trochę szowinizmu. Oni przyjeżdżają do Polski i jak zawsze mówią: pojedziemy i zrobimy co trzeba, zagramy dobry mecz i wrócimy do Holandii. Bardzo mało mówi się o Polsce, bardzo dużo o nich samych. Pomarańczowi bardziej są przejęci przyszłością swojej kadry, po tym jak na ostatniej konferencji Ronald Koeman przyznał, że po mundialu w Ameryce może rozstać się z drużyną narodową. Piątkowy mecz będzie dla nas prawdziwym dowodem dla kibiców i mediów, czy wciąż możemy realnie wierzyć w rozwój reprezentacji Polski w najbliższych latach. Dotkliwa porażka raczej pokaże, że czeka nas długa droga do powrotu na godny poziom, o ile potrafimy do takiego poziomu po prostu wrócić. Zdobyte punkty natomiast będą pozytywnym sygnałem, a jeśli zostaną zdobyte po dramatycznym stylu, też można mieć wątpliwości. Oczywiście lepsze punkty zdobyte w nijakim stylu, aniżeli przegrana po pięknej grze. Choć jestem świadom, że duża część kibiców woli przegrać z godnością, aniżeli remisować po totalnym antyfutbolu. A wy co preferujecie? Jaki wynik obstawiacie w piątkowy wieczór? Osobiście uważam, że biało-czerwoni zremisują to starcie wynikiem dwa do dwóch.
Sekcja komentarzy oczywiście należy do Was. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Pamiętajcie, aby polecić ten materiał dalej. Zachęcam Was również do zostawienia kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już niebawem w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!